Cześć, witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie test takich oto taśm, y, które mają nam liftingować. E, te taśmy są znane i stosowane wśród drag queens od lat, e, a w tym momencie zrobiło się strasznie popularne używanie ich w makijażu. E, jeśli chodzi o te taśmy, możemy je nimi naciągnąć tutaj oko, ale też możemy naciągnąć sobie żuchwę, także będziemy testować. Ja moje taśmy, pewnie się nie zdziwicie, ale zamówiłam na AliExpress. Wysyłka miała być z Polski w trzy dni, ale przyszły do mnie po ponad dwóch tygodniach. Choć umówmy się, wciąż nie jest to zbyt długi czas jak na AliExpress. Ja jeszcze ich nie otwierałam, także zrobię to razem z Wami. Gdzie to się otwiera? Tutaj. Jak to w ogóle wygląda? Tutaj fajnie, bo z tyłu mamy instrukcję obsługi. Tak wyglądają e, te folie, które się przykleja do twarzy. E, I do tego mamy taki sznureczek i takie dwa sznureczki. E, ja będę je testowała na oczy, dlatego też zrobiłam sobie dzisiaj kreski, żeby zobaczyć, czy to faktycznie działa. Oczywiście w tych miejscach, gdzie te taśmy będą przyklejane, musimy sobie odtłuścić skórę. Także ja przygotowałam sobie tutaj płyn micelarny, waciki i w tym miejscu zetrę sobie makijaż. Patrzę, gdzie to jeszcze można przykleić, bo tutaj mamy różne opcje. Słuchajcie, nawet tutaj szyję można sobie tym wyliftingować. No czad. W sumie tutaj są dwie propozycje, jak można je używać, trzy razem z szyją. E, także zobaczymy. My zaczniemy sobie od oczu, czyli będę je przyklejała tutaj w tym miejscu. Jestem, słuchajcie, naprawdę mega tego ciekawa. Także zaczynamy. Ja sobie odtłuszczę trochę tutaj, zmyję ten makijaż. Tutaj jest zaznaczone, żeby wydzielić sobie pasmo włosów, bo te sznurki będą nam w tym miejscu szły. Tak to wygląda. Tutaj się odkleja, dobra. Może mogłam to jakimś tonikiem alkoholowym przetrzeć. A szkoda mi mojej skóry. Dobra. I nie wiem, no tak to przykleję. A trochę słabo sobie tu wydzieliłam to pasmo. Ale dobra, najpierw przykleimy. Ok, jest jedno. Drugie.
Dobra. Czekajcie, jeszcze raz sobie. Bo to krzywo trochę zrobiłam. A, nieważne. A mogłam najpierw to przeciągnąć. No trudno, teraz to jakoś muszę zrobić. Czy wy coś widzicie? Dobra, jest. Mm, nie powiedziałabym, że to mocno siedzi. Chyba się to mi odklei. Ale zobaczymy. I tutaj ta gumeczka jest zakończona haczykiem. Mm, odkleiło się. Ale to siedzi. Dobra, wezmę sobie nowy ten paseczek. Dobra, tym razem najpierw przewlekę sobie tutaj. Próbujemy jeszcze raz. Nie no, to się odklei zaraz. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle śmiesznie. A, leci! Kurczę! Chyba jednak tym alkoholem muszę tutaj przetrzeć. To na razie siedzi w miarę, a tu nie wiem, czemu to nie chce siedzieć. Lecimy. Jeszcze jedna próba. W ogóle to ma bardzo dużo regulacji, więc super, bo jesteśmy w stanie dopasować sobie do siebie. Przykleję to jeszcze bardziej może na skórę. Dobra. Teraz z drugiej strony odpadnie. Nie no, to się w ogóle nie trzyma. Nie umiem tego w ogóle zahaczyć. O dobra, udało się. Odpada. Dlaczego tu nie siedzi? Nie wiem, może to jest moja wina, że powinnam być niepomalowana i dopiero, wiecie, przykleić i się malować. Dobra, jeszcze jedna próba. I słuchajcie, tym razem tutaj sobie to zahaczę. Może tak powinnam od początku robić. O, dobra. Na ostatni ten yy, zaczep zahaczyłam. Kurde, ale wyglądam jak debil. Czekajcie, za... <laughs> O panie! W ogóle nie wiem, czy tu za nisko to przykleiłam, bo to oko mi się inaczej napięło niż to. Niemniej wyglądam po prostu komicznie. Czekajcie, założę tą opaskę chociaż tak trochę.
Nie no, naprawdę, dlaczego ludzie to robią? W ogóle yy, mam wrażenie, że oczy mi się rozjechały i one są tutaj gdzieś na skroniach. Może ja to za wysoko, słuchajcie, przykleiłam. No ale przykleiłam tak jak tutaj w instrukcji. Spróbujemy niżej, co? Ale w ogóle już teraz to siedzi. Także może to była kwestia tego, że ja za mocno to naciągałam, żeby to spiąć tam z tyłu. Zobaczymy, czy to uda się ściągnąć bez większych... A, do włosów mi się przykleiło. A, bez tragedii. Okej, spoko. Dobra, wezmę sobie jeszcze jedne te tasiemki i przykleimy je troszkę niżej. Tutaj je teraz przykleję. Może tu będzie lepiej. Co odkleiłam kolce? Dobra, uwaga, chwila prawdy. Nie no. Dobra, może teraz to jest trochę lepiej niż wcześniej, ale i tak uważam, że wygląda to komicznie. I zaraz mi się to odklei. W ogóle to oko moje, które bardziej opada, się zrobiło takie... Dobra, fatal... Nie, tragedia. Ale jeszcze co bym chciała przetestować, to właśnie te taśmy, żeby wysmuklić sobie żuchwę. I tutaj w instrukcji jest pokazane, żeby te taśmy przykleić w tym miejscu nad uchem i tu nam się e, wysmukli żuchwa. <laughs> Także, a jak testujemy, to testujmy. I tak tego więcej pewnie nie użyję. I lecimy. Tutaj przyklejam koło ucha. Tu jest pokazane, żeby jak żuchwę chcemy wymodelować, to tutaj do góry te sznurki szły. Ale na mojej głowie się zrobił już mega bałagan. Czy to coś zrobiło? Może trochę. <laughs> Może trochę.
Ja bym to najchętniej tutaj przy... Dobra. Okej, tutaj y, średnio to działa. Ła. Przetestujemy sobie jeszcze na szyi. I na szyi oni pokazywali, żeby tutaj to przykleić. I do liftingu szyi służy taki krótszy, taka krótsza gumeczka. Dobra, lecimy tutaj. I druga strona. Ciężko to przykleić, ja sobie już to zahaczyłam. Dobra. O, na szyi to dużo zrobiło, nie? Chudszą mam szyję teraz, mi się wydaje. Na szyi spoko. Dobra. Kończymy ten test. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli macie ochotę, żebym przetestowała jeszcze jakiś gadżet urodowy, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, co bym miała przetestować. Jeśli macie linka, to też podeślijcie. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!